Jak pewnie kojarzycie, no to tych podgatunków jest całkiem sporo i myślę, że większość z nich tutaj po prostu poruszę. Na pewno nie wszystkie, jeszcze coś tam by się znalazło. W każdym razie też nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakąś bardzo mocno znaczącą ilość czasu, żeby wam życia tyle nie zabierać, także pozwólcie, że w tym materiale posłużę się telefonem, ponieważ mam tutaj przygotowaną listę. Jeden z moich wspierających, Thomas Myers, akurat pomógł przygotować mi tę listę, ponieważ no trochę to po prostu czasu zajęło. Także przejdźmy już do rzeczy, a zaczęliśmy od takiego najbardziej, mam wrażenie, lightowego podgatunku horroru, takiego luźnego na rozgrzewkę, a jest to horror komediowy, czy też czarna komedia, czy parodia horroru. Jasne, to są nieco trzy od siebie różne rzeczy, ale żeby już nie rozbijać tego na jeszcze pomniejsze podgatunki, na kolejne i kolejne, no to zawarliśmy jakby te komedie tutaj właśnie w trzech takich po prostu, powiedzmy, odnogach. No i oczywiście kilka przykładów, także myślę, że takim jednym z najbardziej rozpoznawalnych horrorów komediowych w tym gatunku będzie na pewno Zombieland, którego swoją drogą drugą część zaraz będzie można zobaczyć na ekranach kinowych. Zależy, kiedy ten materiał oglądacie oczywiście, ale premiera będzie z tego co kojarzę chyba 18 października. Horrorem komediowym, ale też przy okazji gore, o czym powiem trochę później, na pewno będzie Martwe Zło 2. Już nie było tak na poważnie jak właśnie część pierwsza zdecydowanie. Dalej mamy na przykład Porąbanych. To jest akurat już bardziej właśnie czarna komedia, naprawdę można się na niej uśmiać. Mamy też na przykład Dom w głębi lasu, który no jakoś bardzo mocno tą komedią nie jest, ale wyśmiewa i parodiuje wiele schematów horrorowych, dlatego uznałem, że ta pozycja jest wartościowa, żeby w ogóle się tutaj znalazła. Mamy na przykład, to już jest taka typowa czarna komedia, wręcz taka jakaś satyra, nawet trochę Mordercza opona. Kto kojarzy ten film, to wiecie, z czym to się jadło, jeżeli nie, to polecam nadrobić. W każdym razie uprzedzam, że jest to bardzo, bardzo specyficzne dzieło. No i teraz jeżeli chodzi o już takie parodie horroru, no to kultowymi tutaj produkcjami będą oczywiście Straszny Film, mamy 5 części, także każdą można nadrobić, oraz oczywiście Dom Bardzo Nawiedzony, 2 części. No i jeszcze taką jedną z czarnych komedii, którą mogę wam podać, to jest Śmierćgazm, tak dokładnie ten film się nazywa. Angielski tytuł w zasadzie jest identyczny, bo jest to Deathgasm, czyli po prostu tutaj akurat tłumaczenie jakby w 100% przełożone. Podgatunek numer 2 to już tak troszeczkę z grubszej rury, myślę, że cenione i dosyć popularne i lubiane po prostu ghost story. No i tutaj można podać takie produkcje jak na przykład Paranormal Activity, które oczywiście też do found footage będzie się zaliczało, o czym powiem oczywiście klasycznie trochę później. Na pewno też Naznaczony, jeden z moich ulubionych horrorów. Trochę The Ring tutaj oczywiście, Duch, oryginalny Poltergeist z 82, Też Amityville z 2005 roku. No i myślę, że trochę można podciągnąć pod Ghost Story Obecność, chociaż ona bardziej będzie jednak o opętaniach, no ale wiadomo, no tutaj z jakimiś duchami czy zjawami dziwnymi będziemy mieli również do czynienia. Skoro już o obecności wspomniałem, no to może przejdźmy szybko i płynnie do horrorów o opętaniach i tutaj właśnie też będzie pasowała oczywiście Obecność, ale mamy też rzeszę innych filmów z tego podgatunku, na przykład Demony z 2012, na przykład Egzorcyzmy Emily Rose, które uważam, że są jakby top 2 właśnie w podgatunku o opętaniach, czy też egzorcyzmach, bo można jakby tutaj, myślę, znajdować jakby wspólny mianownik. Jak jest opętanie, to często jest egzorcyzm, więc nawet nie będę rozbijał tego podgatunku na dwie części. A klasykiem nad klasykami, najlepszym jaki do tej pory powstał w tym podgatunku, jest oczywiście oryginalny Egzorcysta z roku 1973, także gorąco polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, nawet jeżeli nie lubicie starych filmów, to to jest must watch. Też był taki film na przykład pod tytułem Demon, historia prawdziwa. I tutaj również oczywiście jak najbardziej to będzie pasowało. Tak naprawdę rzeszę innych jeszcze moglibyśmy tutaj filmów podać. Naprawdę dobry, niskobudżetowy horror, kręcony głównie z ręki albo właśnie ze statywu, który po prostu główny bohater gdzieś stawia i coś tam nagrywa, co się dzieje w tym momencie. Jakby w jego życiu jest to Opętanie Michaela Kinga. Recenzję znaleźć możecie na kanale. Jeden z moich ulubionych podgatunków w zasadzie, ponieważ często te filmy są po prostu nieco bardziej ambitniejsze, trochę bardziej przemyślane i głębsze aniżeli jakieś standardowe straszaki, a są to oczywiście horrory psychologiczne. I tutaj mam trochę więcej tytułów wypisanych, także pozwólcie, że wam je przeczytam, żeby po prostu żadnego nie pominąć. Gotika, Sierota, Babadook, The Witch, Inkarnacja. Akurat Inkarnacja jest najmniej jakby fajna z tych wszystkich filmów, które tutaj teraz wymienię, ale mimo wszystko myślę, że i tak można obejrzeć i jakaś widownia się odnajdzie powiedzmy w tym filmie i go po prostu polubi. Dalej mamy Nieproszeni goście, 1408, które jest jednym z moich ulubionych w ogóle horrorów. Dziecko Rosemary oczywiście, czyli klasyka Polańskiego. Chirurgiczna precyzja. To jest film specyficzny, bo tam można by powiedzieć, że przez godzinę nic się nie dzieje, a dopiero później jest takie pum, taki twist fabularny, ale wtedy wychodzi właśnie psychologia z tego filmu. Też można go do gore w sumie przypasować, ale to właśnie tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o końcówkę. I mam tutaj jeszcze dwie produkcje. Jest to Drabina Jakubowa, no i klasyk nad klasykami, prawie jak Egzorcysta, a jest to Lśnienie Kubricka oczywiście, które Jasne, jest takim obrazem rozwoju psychopatycznego mordercy, można powiedzieć, no ale przy okazji ta psychologia tutaj też jest właśnie głównie dotycząca jakby tej postaci, czy to jakby ich relacji w tym filmie. Kolejny podgatunek, myślę, że mniej więcej tak samo popularny jak Ghost Story, a jest to oczywiście slasher. No i tutaj od razu przejdę do przykładów, chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, czym ten slasher rzeczywiście jest, ale jeżeli jakimś cudem ktoś się jeszcze nie orientuje, no to slasher to jest głównie jatka, mamy jakiegoś mordercę i on z reguły gania jakąś grupę znajomych, grupę dzieciaków, czy po prostu jakieś ofiary selekcjonuje, czasami przypadkowe, czasami jakieś konkretne. I tutaj właśnie świetnym przykładem konkretnie selekcjonowanych ofiar jest Halloween, ponieważ Michael Myers oczywiście dobiera konkretne osoby, które chce zabić z jakichś powodów. Nie są to losowe postacie, ale jak na przykład wam podam Piątek 13, czyli kolejny klasyk, no to tam właśnie Jason Voorhees raczej już zabija po prostu tę grupę nastolatków, powiedzmy, która się znalazła akurat przy Crystal Lake. No i jeszcze oczywiście parę produkcji mam tutaj wypisanych. Jest to też klasyka gatunku, czyli Krzyk Wes'a Cravena, który trochę redefiniował i też wyśmiewał poniekąd jakby schematy w ogóle slasherowe. Oczywiście laleczka Chucky, tutaj będzie teksańska masakra piłą mechaniczną, Krwawe Wzgórza czy klasyk Koszmar z ulicy Wiązów. Następny podgatunek przez niektórych uwielbiany, a przez niektórych wręcz przeciwnie, z jakichś powodów znienawidzony zombie bądź zombie movies. No czyli po prostu <laughs> mamy z reguły jakieś wyprane z mózgu istoty, które po prostu jedyne co chcą robić to jeść mózgi. Cóż za ironia losu. Tutaj oczywiście kilka przykładów, klasyka nad klasykami, chociaż to tak w domyśle mówię trochę ta klasyka, bo jeszcze myślę nie jest tak stary ten film, żeby go klasykiem jako takim nazwać, ale dla mnie to jest klasyka taka po 2000, a jest to oczywiście Rec. Jeden teraz z moich ulubionych horrorów, dwuczęściowy, 28 dni później oraz 28 tygodni później. Bardzo, bardzo gorąco polecam, jeżeli nie widzieliście, sobie nadrobić koniecznie. Mamy tutaj, to jest już klasyka taka prawdziwa, oczywiście George Romero i jego Noc żywych trupów, która jest uważana za prekursora właśnie zombie i w ogóle ten twórca. Chociaż nie do końca jest to prawda, ponieważ już w 1000 bodajże 932 jakiś film o zombie powstał, tylko raczej to było niezbyt znane, więc często się mówi, że to Romero był tym prekursorem zombiaków, ale to właśnie nie do końca tak jest. Dalej mamy jeszcze oczywiście Świt żywych trupów na pewno. Nie będę tych wszystkich tytułów wymieniał, bo tam jest cała masa tego. Jest Noc żywych trupów, Świt żywych trupów, nie wiem, Wschód żywych trupów, no to tak wymyślam teraz, a jakiś Zachód, Strachód, no po prostu z tym żywych trupów to jest masa, także co, jak wpiszecie w Google, to po prostu wam wyskoczy chyba z 20 tych tytułów. I tutaj jeszcze podam bardzo dobre koreańskie kino, koreańskie, nie jestem w 100%, chyba koreańskie, w każdym razie na pewno azjatyckie, a jest to Zombie Express. Naprawdę ten film się wyróżniał, bo te zombie tutaj były nieco zmodyfikowane, było to trochę bardziej oryginalne. Wiecie, często w tych zombiakach Wykorzystuje się dokładnie ten motyw w taki sam sposób, jaki się to robiło już wcześniej w filmach. Zombie Express był nieco innowacyjny i miał nieco świeższe podejście do tematu. Dalej mamy Creepy Kids, czyli takie przerażające dzieciaki w horrorze. I tutaj trochę można było to połączyć z podgatunkiem dzieci w horrorze po prostu, jako ogół. Natomiast uznałem, że warto to rozbić na dwa, ponieważ czasami są dzieci, które są po prostu niewinne, a są jakimiś głównymi bohaterami, czy po prostu ważnymi postaciami, a są takie horrory, w których te dzieciaki właśnie są złe, po prostu są złe, bo są albo opętane, albo jakieś psychiczne, różne takie. Także zacznijmy od właśnie Creepy Kids. I tutaj na pewno będzie Sierociniec, na pewno będzie Case 39, czyli na polski Przypadek 39. Na pewno będzie Omen, zarówno klasyka, jak i remake. Dzieci Kukurydzy oczywiście, no i Sinister, takie 5 przykładów tutaj. A teraz sobie właśnie przejdźmy do dzieci w horrorze. I tutaj klasykiem znowu będzie oczywiście Egzorcysta. Ta dziewczynka, jasne, była opętana, ale ona nie była niczemu winna, to się nie stało, bo ona tego chciała. No chociaż trochę z jej głupoty czy naiwności powiedzmy, bo się bawiła tabliczką Ouija, to też prawda. Jednakże no, myślę, że to był nieświadomy po prostu, no nie wiem czy zabieg, czy po prostu taka zabawa z jej strony i nie wiedziała, jakie konsekwencje to będzie miało. Dalej mamy po raz kolejny Naznaczonego, w którym właśnie chodzi o chłopca Daltona. Też niewinnie po prostu to się wydarzyło i przez to jakieś istoty ze świata przylgnęły do jego rodziny. Kolejną produkcją jest to na przykład, tak to, It, albo nowe, albo stare. Dalej mamy Cmentarz dla zwierzaków, czyli tutaj też jakby kolejna adaptacja Stephena Kinga. Mamy świetny film pod tytułem Inni z 2001, The Others po angielsku. Zastanawiałem się, czy go tutaj dodać, bo wiele źródeł mówi, że to jest thriller. Natomiast ja tutaj odnajduję element horroru. On nigdy nie był w tym filmie w zasadzie na pierwszym planie, ale jak mamy twist końcowo-fabularny, to jak najbardziej mogę to zamknąć też w horrorze. Kolejną propozycją może być Mama z 2013 oraz Kronika Opętania z roku 2012. Kolejny podgatunek to Animal Attack. I tutaj też można to rozbić na dwa. Może być Animal Attack i może być Monster Movies. Ale jak się tak zacząłem zastanawiać, czym one się w zasadzie od siebie różnią, no to w Animal Attack powinno być tak, że jakieś zwierzęta atakują bohaterów. A w Monster Movies powinien być potwór, który rzekomo nikogo nie atakuje w takim razie, tylko sobie istnieje. To nawet na ten moment, jak tworzyłem tę listę, ani teraz nie przypomina mi się taki tytuł, gdzie jest jakiś potwór, ale on nic nie znaczy, albo jest łagodny. Jeżeli znacie takie tytuły, to napiszcie koniecznie. Oczywiście w te Monster Movies można każde Animal Attack tak naprawdę wpieprzyć na dobrą sprawę. Jednak właśnie nie do końca widziałem tutaj sens, więc mam po prostu Animal Attack. I tytuły, które Wam zaproponuję, to na pewno Ptaki Hitchcocka, czyli klasyka, na pewno Szczęki, czyli kolejna klasyka, na pewno Cujo, czyli produkcja, adaptacja w zasadzie Stephena Kinga. Też mamy oczywiście Zejście, dwie części, które polecam. Całkiem niedawno grany horror A Quiet Place, czyli Ciche Miejsce w reżyserii Johna Krasińskiego.
Też mamy klasykę, czyli na przykład Wstrząsy i coś, co może być takie niszowe, w zasadzie jest niszowe, to jest Thanksgiving, to jest chyba Święto Dziękczynienia w zasadzie, czy coś w tym stylu na polski to można było przetłumaczyć. To chyba była, znaczy nie chyba, tylko na pewno <laughs> produkcja o jakimś morderczym kogucie czy coś, także to potraktujcie z przymrużeniem oka po prostu. Dalej mamy wampiry. I tutaj też albo ktoś to bardzo lubi, albo ktoś tego nie trawi zupełnie, więc może od razu po prostu przejdę do przykładów. No oczywiście Nosferatu, Symfonia Grozy, klasyka, film w zasadzie niemy. Część z Was pewnie go widziała, może go cenicie, dajcie znać w komentarzach. No ja nie mogłem przebrnąć przez tę produkcję, strasznie się nudziłem, to już <laughs> chyba jest jednak za stare dla mnie. 1900 bodajże 21, także naprawdę starocie. Oczywiście Dracula, klasyka też 30 dni mroku, jeden z moich ulubionych horrorów w ogóle, na pewno go zrecenzuję w końcu na kanale. Blade, Mroczny Łowca, tam jest kilka części, też bardzo lubię jakby tę serię. No i klasyka oczywiście jeszcze Wywiad z wampirem na przykład. Przejdźmy dalej, a dalej mamy survival, czyli też coś, co bardzo lubię w horrorze powiedzmy. No to tutaj na pewno Droga bez powrotu. Znowu Ciche miejsce, to też jest survival poniekąd. Blair Witch Project oczywiście klasyka z 99. Przy okazji to oczywiście jest found footage. Po raz kolejny mamy Zejście, to też jest survival w zasadzie. Dom w głębi lasu też trochę. Tam jest w zasadzie Final Girl, to można jako slasher nawet potraktować, ale przy okazji survival, bo muszą przecież przetrwać ci bohaterowie. Także widzicie, te filmy niektóre można wrzucać do wielu worków tak naprawdę. Mamy też 183 metry strachu, natomiast zaznaczam, że to jest akurat thriller, ale godny uwagi i chciałem go tutaj po prostu podać. Mamy na przykład Eden Lake jeszcze, no mamy znowu Szczęki, czy na przykład Smakosza. Dalej mamy podgatunek, który tak oficjalnie to nie widziałem, żeby istniał, ale moim zdaniem jak najbardziej powinien, bo większość horrorów można byłoby do tego podgatunku wrzucić. Jest to grupa znajomych oczywiście. No naprawdę pomyślcie teraz o horrorach, które oglądaliście i zobaczcie, w jakim procencie z nich nie było jakiejś grupy znajomych. Naprawdę w wielu, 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 czy to slasher, czy to nawet o opętaniu, czy to o Animal Attack, często są te grupy znajomych. Także tutaj nieco więcej przykładów wam podam. Znowu Zejście się pojawia, znowu Dom w głębi lasu, wiem, powtarzam się, ale te produkcje jak najbardziej pasują. Kolejny raz Blair Witch Project mam wpisany. Mam Bodom, czyli to coś, czego jeszcze nie było wcześniej. Przy okazji Bodom jest też takim leśnym slasherem, także do slasherów też można go wrzucić. Polecam, naprawdę spoko slasher i bardzo fajna ścieżka dźwiękowa. Szkoda, że dopiero na napisach końcowych, ale bardzo ją lubię. Tragedia na przełęczy Diatłowa, jeden z moich ulubionych horrorów, inspirowany faktami przy okazji. Z tego co pamiętam, to to też był found footage chyba. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale tak mi się wydaje. Mamy Zombie SS, którego nie podałem właśnie w czarnych komediach, także podaję to teraz. Jest on właśnie horrorem o grupie znajomych, ale przede wszystkim też czarną komedią.
Chociaż dużo lepsza jest część druga, Zombie SS ma dwie części. Natomiast warto obejrzeć obie. Jedynka jest po prostu dwie beleczki niżej nawet mam wrażenie, ale na dwójce można się uśmiać, jeżeli ktoś no lubi te poczucie humoru po prostu. Recenzowałem też, także jeżeli chcecie poznać szczegóły, zajrzyjcie do tego materiału. Grupa znajomych to też mamy Hostel oczywiście. Mamy też Martwe Zło, czy to te stare, czy to nowe, bez różnicy tak naprawdę. Dom Woskowych Ciał, naprawdę spoko horror. Droga bez powrotu po raz kolejny i jeden z moich ulubionych, średnio zrealizowanych horrorów, ale nadal go bardzo cenię, Czarnobyl, Reaktor Strachu. No to teraz coś trochę bardziej niszowego dla odmiany. A mamy wilkołaki i to jest kolejny podgatunek. I tutaj tak naprawdę większości tych filmów nie oglądałem albo nie pamiętam ich za dobrze, ale stwierdziłem, że wypiszę wam te tytuły. Natomiast też nie było ich wcale za wiele do znalezienia tak naprawdę, ale mamy na przykład Skowyt z 1981, mamy Wilk, po prostu Wilk, mamy Wilkołak z 2010, Wilkołak Bestia wśród nas, kolejna produkcja i mamy na przykład jeszcze amerykański Wilkołak w Paryżu z 1997. A ja przejdę już do naprawdę dobrego kina teraz, bo w końcu czekałem, żeby o tym powiedzieć. Asian Horror, czyli azjatyckie horrory. Wiem, że część widzów w ogóle nie trawi azjatyckiego kina, ale jeżeli chodzi o poziom strachu, o jakieś przerażenie, napięcie, emocje, które horrory mają, powinny wywoływać, no to azjatyckie kino robi świetną robotę i tutaj oczywiście kilka klasyków muszę wam podać. Klątwa, klasycznie wiadomo. Opowieść o dwóch siostrach, The Ring, oczywiście wersja japońska, nie amerykańska, wiadomo. Wiolonczela na przykład, spoko horror. I teraz dwa tytuły z 2006, 29 luty oraz Zakazane Piętro. Ciężko znaleźć te filmy, ale na pewno da się to zrobić. I w ogóle właśnie w 2006 to była jakby taka, no nie nazwałbym tego serią, ale powstały 4 filmy. One zostały wszystkie właśnie w 2006 wypuszczone i do tej, no nie ma nawet na to słowa, bo jest trylogia, a nie ma czworologii, ale powiedzmy, że do tej czworologii należały 4 filmy. Dwa z nich były średnie, jeden był w zasadzie kiepski, ale te dwa, o których wspomniałem, są naprawdę spoko, więc gorąco polecam 29 luty i Zakazane Piętro, które naprawdę mnie przestraszyło jeszcze bardziej niż ten poprzedni. Dalej mamy oczywiście klasycznie Shooter Widmo z 2004, Oko z 2002, Zombie Express po raz kolejny i Dark Water jeszcze na przykład. I teraz coś, co część widowni naprawdę bardzo lubi, czasami nawet takie posty się pojawiają, dajcie mi jakiś film, w którym ktoś kogoś gwałci. No to nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby się bardzo jakoś tym fascynować, ale nie oceniam. Oczywiście jest to Rape and Revenge, czyli gwałt i zemsta na polski to by było. Tutaj mam tylko 3 przykłady, bo tak naprawdę ciężko mi było i mojemu wspierającemu tutaj pomocnikowi przypomnieć sobie jakieś inne jeszcze produkcje, ale mamy na przykład Zmuszoną do zemsty z 2015, Klasycznie Pluję na twój grób, czyli I Spit on Your Grave, a tak naprawdę polski tytuł brzmi Bez litości i są aż trzy części. Dwie wam polecam, trzeciej niekoniecznie. Tutaj te Pluję na twój grób to jest oczywiście dosłowne tłumaczenie angielskiego tytułu, ale na polski uznali, że to będzie Bez litości właśnie. I mamy jeszcze Revenge, który recenzowałem na kanale. To był też survival taki właśnie, ale przede wszystkim jednak ten Rape and Revenge. Ja akurat negatywnie ten film odebrałem, ale było dużo pozytywnych głosów, więc tym bardziej postanowiłem, że jednak się znajdzie na tej liście, bo przecież każdy lubi co innego, prawda? Przechodzimy dalej do Cannibal Movies, czyli horrory o kanibalach. I tutaj chyba bez zaskoczeń Wzgórza mają oczy. Droga bez powrotu, Cannibal Holocaust, naprawdę mięsisty, surowy, taki bardzo realistyczny twór. Zapomniany świat kanibali z 1977, to już może mniej znane wam się wydawać, a gorąco polecam, bo obok Cannibal Holocausta mam wrażenie, że też naprawdę dobre kino, z tego co pamiętam włoskie chyba. Mamy jeszcze na przykład The Green Inferno z 2013, no i klasykę Hannibala, która no tutaj niby bardziej thriller to jest, ale warto było jasne wspomnieć. No i na pewno czekaliście na gore, to w końcu parę przykładów właśnie z podgatunku gore. Jeżeli jakimś cudem jeszcze ktoś nie kojarzy, co to jest, no to gore to jest głównie brutalność, rozlew krwi, tak to można szybko streścić. Mamy Najście, fantastyczny pod względem rozlewu krwi właśnie, naprawdę, hektolitry. Frontiers, francuski. Ja mówiłem w jednym zestawieniu niedawno, właśnie robiłem top 5 gore, to tam kilka tych tytułów się pojawiło, ale na pewno jeszcze zrobię inne zestawienie, ale też tutaj wam przy okazji kilka wymienię. Dalej mamy Piłę oczywiście z 2004, ale też w zasadzie całą serię, no i Martyrs z 2008. To były cztery filmy, które były na tej liście. Pytaliście właśnie, czemu na przykład nie ma Grotesuku. Podaję wam go tutaj. To było tak brutalne, że uznałem, że jest to jeden z najobrzydliwszych filmów, jaki widziałem w ogóle. Produkcja z 2009 bodajże, także ona na pewno się pojawi w jakimś zestawieniu jeszcze. Klasycznie mamy Hostel, jeżeli chodzi o gore, oczywiście Martwica Mózgu też, bo też pytaliście o ten tytuł, czemu się tam nie pojawił. Mamy Martwe Zło, które akurat na tej liście było. Mamy Blady Strach z roku 2003, też naprawdę niezła sieczka tam była. Serbski film, dopominaliście się też na tej liście. I Nocny Pociąg z mięsem. Także jeżeli chodzi o gore, to na razie tyle przykładów też, żeby po raz kolejny nie przeciągać. No i mamy jeszcze dwie podkategorie, podgatunki w zasadzie. Jedna z nich to już teraz naprawdę na sam koniec zostawiłem takie totalne mięso, taki totalny syf i brutalność. I mamy torture porn. I tutaj znowu Grotesuku, bo to jest naprawdę niezła jazda. Jak oglądaliście, to wiecie zresztą. Dalej mamy Butcher, czyli na polski to będzie Rzeźnik. Też dosyć brutalna produkcja naprawdę. Mamusia i tatuś, recenzowałem kiedyś, dosyć, dosyć niesmaczny film.
Nawet polski akcent tam się w nim pojawił, bo było kurwa mać. Także fajnie było, ale się skończyło. Króliczek doświadczalny i to jest już właśnie taka typowa rąbanka bez fabuły, tam po prostu 30 minut jest chyba z 6 czy 8 tych części nawet, a pewnie 7, znając życie, tak jak pominąłem tę liczbę, to pewnie 7. I w tych filmach po prostu bierze się jakąś ofiarę, gdzieś tam się ją przywiązuje do jakiegoś stołu i nie wiem, dziwne rzeczy się z nią robi, typu przypalanie klaty żelazkiem, wbijanie jakichś igieł w oczy, niesmaczne rzeczy, także dla ludzi o mocnych nerwach. Znowu serbski film oczywiście, Hostel i coś, czego jeszcze wcześniej nie wymieniłem, Ludzka stonoga, ale z naciskiem na część drugą. Ona jest najbardziej poryta, jeszcze w czarno-białych kolorach to w ogóle, bo była tak brutalna, że jednak tę kolorystykę tutaj wybrano. No i na sam koniec mam najgorsze ścierwo, które nie wiem czemu się produkuje, a powstają te filmy. I to jest Snuff Movies. Może wam wyświetlę definicję po prostu tutaj na ekranie, żeby też niczego nie przekręcić, ale jak miałbym to swoimi słowami powiedzieć, to dla mnie to jest po prostu największa szmira, jaka istnieje, nagrana ziemniakiem i po prostu żadnej wartości tam nie ma. Jest po prostu jakaś albo tortura, albo jakieś żygi, sranie i ruchanie za przeproszeniem. Na przykład ja oglądałem kawałek jednego filmu, który się nazywał Slaughtered Vomit Dolls. No to nie wiem, czym to było kręcone, ale to było ohydne, jeżeli chodzi o obrazek. Po prostu była jakaś baba w burdelu, która wymiotowała, później topiła i później znów tym wymiotowała. Nie wiem, co się tam działo. Nie wiem, wyłączyłem to po 30 minutach, chyba nawet wcześniej. W całości za to obejrzałem Snuff 102, który chyba recenzowałem na kanale, nawet tak była recenzja takiego filmu, też patologia po prostu, jakaś jedna wielka tortura. Ale to jest właśnie jeszcze wyżej półeczkę niż torture porn, ponieważ tamte filmy zdarzają się nagrane po prostu tak normalnie, filmowo, a te to są właśnie albo gdzieś z łapy, gdzieś ze statywu jednego. Taka totalna amatorka, to ma tak wyglądać, tak realistycznie amatorsko jak gówno, za przeproszeniem. I coś, co kiedyś też poruszyłem na kanale, film pod tytułem Jezus Chrystus, seryjny gwałciciel. Ale to nie jest film, to nie jest film. To znaczy to trwa chyba około 2 godzin. I tak, przez jakieś 40 minut mamy jakieś laski rodem z pornosa, ktoś to kręci z ręki właśnie, czyli jest tam generalnie jakaś, powiedzmy, nagość, jakieś cycki, okej. Typ zapina tę laskę chyba z tego co kojarzę, jedną, później zresztą po prostu nagrywa sobie je, o tak to ujmę. A później przez ponad godzinę są zdjęcia ludzi na krzyżach, czy tam kobiet na krzyżach, nie pamiętam, po prostu ludzi ukrzyżowanych. I po prostu te zdjęcia przez tą ponad godzinę się przewijają. Wiecie, jedno zdjęcie, zaraz drugie i tak dalej. What the fuck? A twórca tego filmu nazywa się Bill Zebub. To już w ogóle się z tego lałem też. No ale właśnie zanim do tych zdjęć dojdziemy i mamy tego pseudopornosa, to to jest wszystko jeszcze w slow motion zrobione, czyli w zwolnionym tempie. Psz, nie wiem po co to powstało i dlaczego. I jeszcze jeden taki tytuł, który udało nam się znaleźć, ale akurat ja go nie widziałem.
The Last House of Dead End Street, także mogę wam powiedzieć, że to istnieje, polecić raczej nie. I Begotten z 1990. To jest w zasadzie snuff movie, ale też taki surrealistyczny, bo do dzisiaj nie wiem, o co tam chodzi. Zasypiałem ze 4 razy na tym filmie, a miałem nieprzyjemność go całego obejrzeć i szczerze powiem, że nawet nie zrecenzowałem go, bo w sumie nie wiem, co miałbym powiedzieć o tym filmie. Gdybym nie przeczytał opisu, to już kompletnie nic bym nie czaił. A po przeczytaniu opisu przynajmniej wiemy, w cudzysłowie wiemy, co się dzieje na początku. To jest coś takiego, że Bóg popełnia samobójstwo, podcina sobie żyły brzytwą i później coś tam Maryja schodzi na ziemię, <laughs> kurwa, nie wiem. Wyświetlę wam ten opis, bo już zapomniałem. No, po prostu cuda nie widy. Także ode mnie w tym odcinku to już by było wszystko. Oczywiście koniecznie podawajcie swoje przykłady do tych podgatunków, które ja wymieniłem. Także możecie napisać na przykład, że grupa znajomych i wypisać po prostu po myślnikach jeszcze inne filmy, o których nie wspomniałem, prawda? Czy z każdym innym podgatunkiem. Jeżeli jakieś podgatunki właśnie jeszcze się nie pojawiły tutaj, no to możecie również je zawrzeć w komentarzach, podać przykłady, bo przecież albo mogłem o czymś zapomnieć, albo też nie wszystko poruszyłem, żeby ten odcinek nie trwał wieczność. Także komentujcie, dajcie znać, jak wam się podobała ta lista, czy wam się przyda i po prostu podawajcie swoje przykłady. Także jeszcze raz dziękuję tutaj Majersikowi za pomoc w zrealizowaniu tej listy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się po prostu to przydało. Cześć!